Dzień dobry. Dzisiaj w ramach subiektywnego vlogu audytora śledczego chciałbym poruszyć temat procedury zgłoszeń wewnętrznych z perspektywy no i celu, zadań i treści. Procedury zgłoszeń wewnętrznych oczywiście w kontekście ustawy o ochronie sygnalistów, która przynajmniej zgodnie z treścią opublikowanego w Dzienniku Ustaw treść, tekstu tej ustawy wejdzie w życie dwudziestego piątego września tego roku. I to, co widać obok właśnie na tym rysunku, to jest proces operacyjny, jakiś przykładowy proces operacyjny i ja chciałbym zwrócić uwagę na to, że procedura zgłoszeń wewnętrznych jest tak naprawdę opisem pewnego procesu, który zaprojektowaliśmy sobie w kontekście właśnie przyjmowania zgłoszeń sygnalistów i podejmowania w ślad za tymi zgłoszeniami działań następczych. Tych zgłoszeń, które stanowią element systemu wczesnego reagowania, wczesnej detekcji wszelakich nieprawidłowości, a jak mówiliśmy sobie w ostatnim odcinku subiektywnego vlogu audytora śledczego, również źródła wiedzy na temat pewnych przyszłych nieprawidłowości, które mogą się pojawić w naszej organizacji w związku z, ze zdiagnozowanymi przez sygnalistę słabościami w środowisku kontroli, czy też jakimiś zdarzeniami, które mogą doprowadzić do pojawienia się tej nieprawidłowości w postaci naruszenia przepisów prawa lub opcjonalnie oczywiście podmiot prawny może też zdecydować, że będą te zgłoszenia dotyczyć również naruszenia procedur lub zasad etyki, standardu etyki w organizacji. Jeśli chodzi o naruszenie procedur, to też warto pamiętać, że nawet jeżeli zaprojektujemy sobie idealną procedurę, przynajmniej w naszym mniemaniu, to ona w toku operacyjnego jej stosowania może okazać się, że posiada pewne luki, pewne niedoskonałości, które sygnaliści również mogą wychwycić. Sam pamiętam z mojego doświadczenia, zdarza się często w organizacjach, wprowadza się wiele procedur, niektóre z nich na przykład wzajemnie ze sobą są powiązane i okazuje się na przykład, że w ramach realizacji tych kilku procedur pojawia się problem dublowania pewnych czynności, co wydłuża proces na przykład decyzyjny czy proces dokumentowania pewnych działań, które zmierzają do podejmowania na przykład decyzji o istotnym znaczeniu z perspektywy organizacji, no i wydłużanie tego procesu nadmiernego, skomplikowanie sprawia, że z jednej strony albo mamy problem tego, że pewne decyzje podejmowane są zbyt wolno i dla niektórych za wolno, a z drugiej strony to może też prowadzić do ryzyka pomijania pewnych elementów, pewnych kroków w, w tych procedurach, co oczywiście wiązać się może z ryzykiem nadużyć i nieprawidłowości, no bo jeżeli pewne mechanizmy kontrolne są pomijane, są obchodzone, no to, no to oczywiście ten cały proces zaprojektowany w ramach środowiska kontroli no nie będzie funkcjonował. Dlatego warto zacząć od w ogóle zastanowienia się nad tym, w jaki sposób ten, ta procedura zgłoszeń wewnętrznych, ten proces przyjmowania zgłoszeń wewnętrznych, podejmowania działań następczych pasuje czy wpisuje się w nasze środowisko kontroli i w te procesy operacyjne, które funkcjonują w naszej organizacji, bo to będzie miało ogromne znaczenie na przykład w kontekście wyboru kanałów przyjmowania zgłoszeń. Muszą, muszą być i ustne i pisemne, ale w zależności od tego właśnie, jak wygląda istniejące w organizacji środowisko kontroli, na przykład osobami, które przyjmują takie zgłoszenia, mogą być już osoby, które funkcjonują w ramach naszej organizacji. Wystarczy tylko zadbać o to, aby w, w zgodzie z treścią ustawy o ochronie sygnalistów zapewnić im odpowiednie upoważnienia, ewentualnie zapewnić im odpowiednie repozytoria danych, gdzie będą takie zgłoszenia przechowywane i dane zawarte w tych zgłoszeniach przetwarzane, ale może się również zdarzyć, że posiadamy już bezpieczne takie narzędzia elektroniczne, które pozwalają z jednej strony na przetwarzanie danych w sposób bezpieczny, to znaczy zabezpieczający te dane przed dostępem osób nieuprawnionych, nieupoważnionych do tego, a z drugiej strony możliwość włączania do tych, w tych systemach właśnie dodatkowych dokumentów, które mogą nam później posłużyć do podejmowania działań następczych, czy to w fazie wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, czy też w fazie podejmowania działań naprawczych, jeżeli zdecydujemy się na podjęcie jakichś działań naprawczych wewnątrz naszej organizacji lub też <clears throat> ewentualnie udokumentowania faktu skierowania wyników naszego wewnętrznego postępowania wyjaśniającego na zewnątrz, na przykład do jakiegoś postępowania sądowego, na przykład w ramach działań zmierzających do uzyskania odszkodowania czy odzyskania jakiegoś utraconego mienia, a z drugiej strony na przykład skierowania sprawy do organów ścigania w ramach zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, jeżeli gdyby okazało się, że nasze wewnętrzne postępowanie wyjaśniające będzie do takiego wniosku zmierzać. Jeżeli natomiast chodzi o treść samej procedury zgłoszeń wewnętrznych, no to tutaj wsparciem dla nas jest oczywiście to, co możemy przeczytać w rozdziale trzecim ustawy o ochronie sygnalistów, a w szczególności w artykule dwudziestym piątym tej ustawy. No i tutaj z mojej perspektywy taka propozycja tej treści to jest takie sześć elementów, właściwie dziewięć, przepraszam, bo tutaj akurat mam dziewięć na slajdzie i chodziło mi o dziewięć. Dziewięć elementów, które, które warto byłoby uwzględnić w ramach treści takiej procedury, żeby ona miała taki charakter całościowy, holistyczny w kontekście realizacji zapisów ustawy. No i teraz w kontekście zgłoszeń wewnętrznych no warto byłoby zacząć od celu procedury i tutaj na przykład treść preambuły do dyrektywy o ochronie sygnalistów tej dwa tysiące dziewiętnaście tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem już wskazuje nam, dlaczego właściwie pojawiła się ta regulacja. Ta regulacja służy właśnie temu, żeby wcześnie otrzymywać, możliwie wcześnie otrzymywać sygnały o tym, że w naszej organizacji dzieją się jakieś nieprawidłowości, żebyśmy mogli wcześniej zareagować, ograniczyć naszą ekspozycję na ewentualne szkody czy negatywne konsekwencje takich działań, a w najlepszym przypadku, w takim optymalnym przypadku, żeby te zgłoszenia pozwalały nam na prewencję, wczesną prewencję ewentualnych przyszłych potencjalnych nieprawidłowości i uszczelnienie naszego środowiska kontroli tak, aby do tych naruszeń prawa czy naruszenia procedur w ogóle nie dochodziło. Później oczywiście warto mieć taki rozdział, który będzie dotyczył przedmiotu zgłoszeń, czyli tego, co jest w artykule trzecim wyartykułowane ustawy o ochronie sygnalistów. Tam w ustępie pierwszym mamy katalog tych naruszeń prawa, które nas interesują w kontekście tych obligatoryjnego zakresu zgłoszeń, które będą możliwe w ramach realizacji zapisów ustawy. No, <clears throat> pamiętajmy, że tam są kategorie, czyli na przykład mamy <laughs> coś takiego jak pranie pieniędzy, czy przeciwdziałanie praniu pieniędzy. No i teraz no w tym kontekście warto na przykład być może dać przykład tego, że pranie pieniędzy w Polsce definiowane jest w artykule dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć paragraf jeden kodeksu karnego i być może nawet przytoczyć treść zapisów tego artykułu, aby osoby, które będą czytać taką procedurę, wiedziały tak naprawdę, co może być przedmiotem tego zgłoszenia, dlatego że nie każdy um, rozumie to samo um, pod pojęciem prania pieniędzy, a wiele osób na przykład um, z mojego doświadczenia postrzega pranie pieniędzy dużo węziej niż ono rzeczywiście um, wygląda w kontekście regulacji ustawowej. Nie widzą na przykład samej fazy lokowania lub tego, tej fazy wejścia w posiadanie um, korzyści majątkowych, które mogą pochodzić z popełnienia jakiegokolwiek czynu zabronionego, albo na przykład zbyt wąsko postrzegają katalog tych czynów bazowych dla popełnienia przestępstwa prania pieniędzy. I tutaj w tym kontekście warto oczywiście pamiętać o tym, jak wygląda profil naszej działalności, jaki jest przedmiot tej działalności, jaki jest um, nasze, nasza obecność, jak wygląda nasza obecność geograficzna, czy jak wygląda portfolio naszych kontrahentów w kontekście na przykład ryzyka narażenia na pewne potencjalne czyny zabronione, które mogłyby być bazą dla takiego prania pieniędzy, no bo załóżmy, że gdyby ktoś nam na przykład zapłacił łapówkę, no to przyjęcie takiej łapówki w rozumieniu artykułu dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć paragraf jeden kodeksu karnego będzie już początkiem prania pieniędzy, no bo przyjmujemy w posiadanie korzyść majątkową pochodzącą z popełnienia czynu zabronionego w postaci właśnie łapownictwa czynnego po stronie dającego i łapownictwa biernego po stronie biorącego, czyli po stronie na przykład naszego pracownika. Zatem gdyby taka korzyść pojawiła się w majątku naszego podmiotu prawnego, no to oczywiście mamy to ryzyko prania pieniędzy ze wszystkimi jego konsekwencjami, na przykład w postaci obligatoryjnego przepadku korzyści pochodzącej właśnie czy bio-, będącej przedmiotem prania pieniędzy. Warto o tym pamiętać, bo to może nieść ze sobą liczne komplikacje już później operacyjne na podstawie, na, na etapie prowadzenia przez naszą organizację działalności gospodarczej czy operacyjnej, jeżeli nie jesteśmy przedsiębiorcą. Oczywiście musimy wskazać kanały przyjmowania zgłoszeń, czyli w jaki sposób i gdzie mogą być dokonane zgłoszenia. <clears throat> Warto ogólnie opisać proces zarządzania zgłoszeniem, w szczególności w kontekście potwierdzenia przyjęcia zgłoszenia po tych siedmiu dniach, czy przekazania sygnaliście informacji zwrotnej po trzech miesiącach. Natomiast sama operacyjna procedura funkcjonowania tych osób czy komórek, które zajmują się przyjmowaniem i obsługą zgłoszeń i podejmowaniem działań następczych, z mojej perspektywy warto być może dlatego stworzyć osobną instrukcję lub procedurę, która już będzie taką procedurą czysto operacyjną, wykonawczą dla osób, które zajmują się właśnie już obsługą tych zgłoszeń. Niekoniecznie wszyscy pracownicy muszą znać ten warsztat, tę kuchnię tych działań. Natomiast, natomiast ogólny proces, ogólny zarys tego procesu warto, aby w takiej procedurze zgłoszeń wewnętrznych się znalazł. Być może ta procedura operacyjna może być załącznikiem do procedury zgłoszeń wewnętrznych. Można przewidzieć taki wariant i wtedy ona byłaby tylko istotna dla osób, które tak naprawdę takie zgłoszenia obsługują. Oczywiście warto tutaj mieć rozdział o kontekście poufności danych, poufności danych będących przedmiotem zgłoszenia, treści tego zgłoszenia, danych osobowych zawartych w tym zgłoszeniu, ale również danych osobowych osób pomagających w dokonaniu zgłoszenia, jak również osób powiązanych, znanych osób powiązanych z, ze sygnalistą, jak również oczywiście osoby będącej podmiotem tego zgłoszenia, czy osoby, której zgłoszenie dotyczy. No i kwestia RODO i tego, w jaki sposób te dane będą przetwarzane, jak długo przechowywane i co się w ogóle z tymi danymi dzieje, na przykład kontekst informacyjny na temat tego właśnie, kogo i o czym należy poinformować w kontekście właśnie rozporządzenia ogólnego o ochronie danych osobowych. Oczywiście zakaz odwetu jako informacja dla tych, którzy chcieliby takie działania podejmować, jak również informacja o o tym, że ta poufność tych danych również jest chroniona przepisami prawa. Oczywiście warto też wspomnieć o zakazie umyślnego naruszania dóbr osobistych przez sygnalistę, czyli tego, żeby sygnalista nie przekazywał świadomie fałszywych oskarżeń wobec kogokolwiek, no bo z tym również wiąże się odpowiedzialność. Tutaj zaraz do tego dojdziemy, bo osobnym rozdziałem proponowanym przeze mnie jest właśnie rozdział poświęcony odpowiedzialności dyscyplinarnej i karnej. Znaczy z jednej strony pokazujemy te wszystkie przepisy karne, gdzie mamy właśnie przepisy dotyczące czy to utrudniania przyjmowa- przekazywania zgłoszeń, czy, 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 czy zgłaszania tych naruszeń, czy właśnie odwet również jako przestępstwo w tej chwili, czy na właśnie nieuprawnione ujawnianie danych osobowych, które dotyczą właśnie sygnalisty, czy osób pomagających w dokonaniu zgłoszenia, czy powiązanych z sygnalistą, ale również kwestia odpowiedzialności karnej samego sygnalisty w przypadku złożenia fałszywych oskarżeń świadomie. No i konsekwencje dyscyplinarne po stronie podmiotu prawnego, na przykład w kontekście przepisów prawa pracy takie fałszywe oskarżenie może być przedmiotem działań dyscyplinarnych z artykułu pięćdziesiąt dwa, czyli rozwiązania stosunku pracy bez wypowiedzenia. No i to samo w kontekście osób, które podejmują działania odwetowe lub też umyślnie na przykład um, ujawniają dane osobowe sygnalisty, co umożliwia na przykład komuś podjęcie wobec niego odwetu. I wreszcie przepisy końcowe, mówiąc o tym, od kiedy obowiązuje procedura, jak wygląda tryb jej zmiany i gdzie możemy ją na przykład znaleźć. No i jak już sobie opracujemy to, co ma być przedmiotem tej procedury, no to możemy zacząć pisać. I tak naprawdę, jeżeli wiemy, o czym piszemy, no to zgodnie z łacińską paremią rem sibi verba sequentur, jeżeli wiemy, trzymamy się tematu, wiemy, co jest przedmiotem treści, którą chcemy gdzieś udokumentować, no to to już wtedy prosta sprawa. I tym dzisiaj zakończę naszą rolkę subiektywnego vlogu audytora śledczego. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku.